Obejrzyj materiał, jak Obajtek ora panią.
Polish. Proszę Państwa, drugi raz zabieram głos, bo proszę Panią, ja nie mogę tego słuchać. Bo Pani mówi o taniej energii, Pani mówi o źródłach zeroemisyjnych. Proszę mi pokazać kraj w Europie, nawet z wysoką ilością energii zeroemisyjnej. I proszę porównać koszty tej energii, nawet tej energii zeroemisyjnej. Proszę sobie, nawet na przykład dam choćby Hiszpanię. Proszę porównać ceny energii w Hiszpanii i proszę porównać, jak to opłaci się z produkcją zielonego wodoru, nawet poprzez elektrolizę. To jest, proszę panią, niemożliwe. I proszę panią, następna sprawa. Kwestia transportu. Czy państwo sobie zdajecie sprawę, co to znaczy transportować zielony wodór? W jakich technologicznie warunkach musi być transportowany przy minus 200 iluś? Co prawda trwają prace, ale to są w ogóle sam transport, logistyka jest tak droga, że jest praktycznie niemożliwa w wykonaniu. I o czym my w ogóle mówimy? Państwo tworzycie pewne akty. Może one są trochę lepsze, ale poprzez fikcyjną biurokrację chcecie udowodnić pewną tezę, podstawiając pewne dane. To jest nierealne i to z racji tego głośno mówię, bo tak jak mówię, liczyliśmy te badania. Nie ma mowy, by ktokolwiek poważnie z biznesu zajął się pracami nad zielonym wodorem. Nie ma mowy. Mało to, kaleczycie jeszcze kwestię wodoru niskoemisyjnego. Zabijacie przez to opłacalność każdej przyszłej inwestycji, choćby petrochemicznej.